Hej, hej, witajcie w kolejnym filmie. Dzisiaj zapraszam Was na haul Bonprixa, ale głównie ze spodniami. Ostatnio właśnie jak były takie bardzo silne upały, odkopałam w moich czeluściach szafowych takie spodnie muślinowe, które kupiłam w zeszłym roku i pomyślałam sobie, że kurczę, przydałoby mi się jeszcze kilka par takich, no i poczyniłam zamówienie. Więc głównie skupimy się dzisiaj na spodniach. Mam tylko jedną rzecz na górę i to jest ta kurtka jeansowa, o której zaraz Wam powiem. Natomiast tak to mam właśnie głównie spodnie, więc początek będzie z moją twarzą, a potem już tylko nogi, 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 nogi. Przejdźmy do tej kurteczki jeansowej. Zdecydowałam się na kurtkę jeansową właśnie taką krótszą, bo powiem Wam, że mam jedną kurtkę jeansową z Bonprixa, która jest bardzo fajna, właśnie nie jest taka sztywna, jest z elastanem, tylko tyle, że ona jest dosyć długa. Zaraz Wam ją pokażę, ale ona sięga mi generalnie dotąd. I trochę tak na przykład, jeżeli chciałabym założyć jakąś sukienkę, ale jest chłodno, albo po prostu może być potencjalnie chłodno i chciałabym założyć coś na wierzch na tą sukienkę, to tak naprawdę nie miałam za bardzo nic. I przyglądałam się w ogóle, co się nosi na sukienki w takich sytuacjach, bo przyznam Wam się, że po prostu trochę nie wiedziałam. Jak wiecie, ja jestem z modą trochę na bakier, nie jestem jakaś super trendy w modzie i tak dalej. Z reguły mój gust odbiega bardzo od tego, co jakby nosi się na ulicach. Próbuję kombinować, no i właśnie tym oto sposobem zamówiłam sobie taką krótszą kurteczkę jeansową. Normalnie nigdy w życiu bym nie zamówiła takiej kurtki, dlatego że wydawałaby mi się ona za krótka i wydawałoby mi się, że wygląda w niej dziwnie. Ale powiem Wam, że ona nawet do spodni wygląda fajnie. Także tu jest taka kurteczka, jak widzicie, ja w ogóle mam dwa rękawy różnie, dlatego że ją można założyć tak, żeby miała krótszy rękawek i potem po prostu zawinąć to i zapiąć tutaj na zatrzask, co wydaje mi się też jest fajne i też fajnie wygląda. Kurtka jest bardzo elastyczna, ona ma mnóstwo elastanu. Ciekawe, czy w ogóle tutaj na metce jest powiedziane ile, ale na pewno Wam też to wyświetliłam. Mamy tutaj 82% bawełny, 17% poliester, tylko 1% elastanu. Wydawało mi się, że tak z 5 co najmniej będzie miało, ale może to, wiecie, ta bawełna jest taka. Także kurteczka, powiem Wam, bardzo fajna. Zastanawiam się, czy nie mogła mieć jej w mniejszym rozmiarze, ale nie. Wydaje się, że jest ok. Także do spodni zaraz przejdziemy. Tak ona wygląda właśnie, jeżeli mam spodnie, jak jest króciutka. Powiem Wam, że ogólnie mi się podoba i nawet do tych spodni całkiem spoko wygląda. Wydaje mi się, że do takich luźniejszych, takich nie do końca opiętych na oponce też będzie dobrze wyglądała. Ale zobaczcie właśnie, jak wygląda sylwetka z tą kurtką, która jest właśnie taka lekko krótsza. Tak się ona prezentuje. Ostatnio mówiłyście mi, że niedobrze, że nie widać całej mojej sylwetki, ale powiem Wam, że bardzo trudno mi jest ustawić aparat, tak żeby właśnie tutaj, na tej długości zaledwie kilku kroków, było widać całą moją sylwetkę. Ale postaram się teraz to zrobić. Najwyżej trochę mojej głowy będzie obcięte, więc mam nadzieję, że Wam to nie będzie przeszkadzać, ale po prostu wtedy cała sylwetka powinna być dobrze widoczna. Aparat musi być nieco przesunięty do dołu, to nie jest kwestia tego, że próbuję się wyszczuplać, zdecydowanie nie, jak wiecie, ja się pokazuję tutaj bez żadnego filtra, ani bez żadnego tutaj ulepszacza, ale po prostu musi być widać, żeby było widać tutaj kawałek podłogi i moje nogi. Więc jeśli chodzi o tą kurtkę, tak jak widzicie, ona jest krótka. Przy tych spodniach Jak widzę moją oponkę tutaj, nie do końca jest to coś, do czego jestem przyzwyczajona i co bym nosiła, chociaż powiem Wam, że staram się coraz bardziej do tego przekonywać. W zeszłym właśnie filmie z Bonprixem przekonywałam się do tego, żeby wkładać bluzkę w spodnie. No i tak też właśnie poczyniłam dzisiaj. Bluzka jest w spodniach, żeby właśnie zobaczyć, jak ta kurtka do tego wygląda. Ale teraz zobaczmy właśnie, jak to wygląda, jak jest rozpięte i jak jest krótka kurtka, a jak to wygląda, kiedy kurtka będzie dłuższa. Tak wygląda różnica. Kurtka, jak widać, jest dłuższa, nie ma możliwości podwinięcia rękawów tak wysoko, co najwyżej, ponieważ ja mam krótkie rączki, mogłabym co najwyżej wywinąć sobie tylko ten rękaw tak na jeden raz. Aczkolwiek powiem Wam, że ja tą kurtkę jeansową noszę z reguły jeszcze dodatkowo z bluzą pod spodem, bo noszę ją głównie jesienią. Jest dłuższa, jak widać, nie zapinam jej z reguły, więc po prostu tak ona wygląda. To nie znaczy, że ona wygląda źle, ale zupełnie inne są proporcje sylwetki. Na przykład właśnie do sukienki letniej taka kurtka już niezbyt dobrze wygląda. Ona wygląda na za dużą i na przytłaczającą. Do spodni jeszcze ujdzie, jak mam na przykład ciemne spodnie Adidasy na sportowo, zdecydowanie tak, ale właśnie na lato, kiedy mamy trochę lżejsze ubiory, no to ta kurtka już troszkę nie do końca pasuje, dlatego zdecydowałam się właśnie na tamtą krótszą. Więc jestem ciekawa, jak Wy to postrzegacie, bo ja oczywiście, wiecie, no widzę się w podglądzie, widzę się w lustrze, ale Wy macie inne oko i zupełnie inaczej mnie widzicie i zawsze ciekawe uwagi piszecie, także czekam na Wasze komentarze, jak właśnie widzicie tą dłuższą kurtkę jeansową i tą krótszą. Ta dłuższa zresztą też jest z Bonprixa, kupiona chyba w zeszłym roku, także czekam tutaj na Wasze komentarze i przejdźmy w takim razie do spodni, które tutaj już wychodzą spod tej kurtki. No i te pierwsze spodnie to jest zielona wersja tych granatowych spodni, które pokazywałam Wam w zeszłym tygodniu w zeszłym filmie. Zdecydowałam się na zielone, bo one są jaśniejsze, więc teraz właśnie kiedy jest ciepło też będą fajnie wyglądać. Oponka jest widoczna, jestem tego świadoma i nie wiem, czy do końca mi to pasuje. Może też nie do końca z tą bluzką one dobrze wyglądają. Tutaj by się przydała taka gładsza bluzka, bo ta bluzka jest w ogóle krótka i ta bluzka dobrze wygląda na spodnie i dobrze tak wygląda, wiecie, luźno puszczona, bo tak jak mówię, jest krótsza, ma trochę inny krój, ma też taki, wiecie, grubszy materiał, więc jak się wkłada w spodnie, to troszkę to niezbyt dobrze wygląda, ale ogólnie te spodnie są, powiem Wam, bardzo fajne. Właśnie dlatego zdecydowałam się, bo tamte granatowe zostały, ale jeszcze zdecydowałam się na taki właśnie jasno-zielony kolor. Są jeszcze czarne, na razie na czarne się nie zdecydowałam, ale możliwe, że na jesieni właśnie po lecie zdecyduję się również na czarne, bo zdecydowałam się na trzy pary takich, wiecie, luźniejszych, wiskozowych, muślinowych spodni. Te kupiłam dlatego, że wiedziałam, że te granatowe są fajne i że te właśnie teraz wiosną, latem będę nosić. Natomiast czarne muszą poczekać do jesieni, także tak się one prezentują. Jeszcze Wam przypomnę, jak to wygląda. Także tu mamy kieszonki.
Jest normalnie zapięcie, tu te kurcze szlufki mnie tak irytują, bo za każdym razem się o nie zahaczam. Możemy włożyć pasek, tak jak właśnie w tamtych spodniach. No i no właśnie, no ta oponka moja tutaj, która jest dosyć widoczna, dlatego ja z reguły właśnie mam tą tendencję jednak do zakrywania tego i noszenia w ten sposób. Ciężko mi się przełamać, chociaż powiem Wam, że próbuję. Staram się, nie zawsze czuję się komfortowo, jeszcze tak jak mówię, muszę się trochę przełamywać, ale właśnie wydaje mi się, że jest to po prostu krok w dobrą stronę. Także tu te właśnie jasnozielone spodnie, fajny kolorek, będzie dobry też na jesieni de facto. I słuchajcie, co ciekawe, bo te spodnie są takie bardziej garniturowe, do nich można dokupić marynarki. I szczerze mówiąc, zastanawiałam się, czy nie zrobić sobie takich kompletów właśnie z marynarką, żeby to ładnie wyglądało, że właśnie, wiecie, wkładam koszulę w spodnie, na to nakładam marynarkę, ona jest taka krótsza, nie jest taka długa marynarka, tylko taka właśnie do pasa. Ewentualnie może tylko jeden komplet sobie zrobić, tylko właśnie nie wiem, czy granatowy, czy czarny, bo czarny będzie, wiecie, uniwersalny na wszystko. Granatowy po części też, ale jednak często jest tak, że właśnie no czarny byłby lepszy. Także tu się, powiem Wam, zastanawiam nad tym, natomiast gdyby Wam się te spodnie podobały, czy te właśnie granatowe, to wiedzcie, że można dokupić też marynarki do nich. I bardzo długo się zastanawiałam, czy chcę, czy nie, ale tym razem poszłam po prostu głównie w spodnie. Trzymam w ręku jedne spodnie, na sobie mam drugie spodnie, dlatego że te spodnie kupiłam w zeszłym roku. To są właśnie muślinowe spodnie w takim beżowym kolorze i w tym roku postanowiłam kupić sobie całkowicie białe, więc chciałam Wam tak też zestawić. Te z zeszłego roku mam w rozmiarze 50, te w tym roku postanowiłam spróbować w rozmiarze 48, dlatego że te jak zakładam, to mam trochę luzu tutaj i takie one się wydają dosyć szerokie, więc stwierdziłam, mówię, dobra, zamówię te w rozmiarze 48, <laughs> zobaczymy, co się stanie. Ale na szczęście, jak widać, w nie weszłam. Jest luz. Może tutaj na górze, zaraz do tego przejdziemy, odrzucę te spodnie tylko daleko, żeby w kadrze nie były. Spodnie są na gumkę, możemy tutaj się sznureczkiem związać. Ja wzięłam tą bluzkę, bo myślałam, że w ogóle będę właśnie, o, wkładać ją w spodnie, ale to się nie do końca jednak sprawdza przy jasnych spodniach i to niezbyt ładnie wygląda, jak to człowiek próbuje zrobić. Ale okej, zróbmy to, pójdźmy w tym kierunku. Także najpierw trzeba zawiązać ten sznurek, co jak widać jest skomplikowane. Także, no widzicie, z tymi spodniami takie włożenie w spodnie nie do końca gra, ale zostawmy na razie to, skupmy się po prostu na spodniach. Celowo mam pod spodem, mam jasne majtki, ale w ciemne wzorki, żeby właśnie było widać, czy bardzo je widać pod spodniami, czy nie. I moim zdaniem widać. Jeżeli ja widzę je w podglądzie, to na żywo na pewno jest to o wiele bardziej widoczne.
Spodnie są długie i szerokie, pewnie widzicie, do samej samiuszkiej ziemi. Ja mam cieniutkie takie buciki na sobie, ale tak, więc one może się będą nadawać na przykład, jeżeli mamy jakieś tam spodnie, buty z taką lekką koturną, to wydaje mi się, że też będą fajnie wyglądały, ale ja na płaskim też w nich chodzę i też jest ok. Dobra, możemy już wyjąć tą bluzkę, żeby to wszystko dobrze wyglądało. No i wtedy do takich spodni właśnie ta krótsza kurtka będzie fajnie wyglądać. Może tak jak mówię, nie ta bluzka, chyba nie była ta bluzka dobrym wyborem, ale już przy niej zostańmy. W sumie może nie wygląda tak źle. I wtedy właśnie taka krótsza kurteczka przy takich luźnych spodniach całkiem spoko, spoko by wyglądała, bo tamta już jest taka ciężka, zimowa, ta się właśnie wydaje taka letnia, fajna. Także te spodnie gorąco Wam polecam. To jest 100% bawełny. Są naprawdę genialne i trochę żałuję, że nie ma ich chociażby w kolorze czarnym, słuchajcie. Bo kolor czarny byłby przezajebisty. Bardzo bym chciała takie w kolorze czarnym. Ale no, jak to jest lato, no to większość spodni jest właśnie w takim jasnym kolorze, więc ja te zdecydowanie sobie zostawiam. Trochę je przydeptuję i pewnie zaraz będę miała całe nogawki czarne na dole. Ale trudno, one są idealne. Jak były te upały takie, wiecie, w maju właśnie intensywne, to właśnie zatriggerowało trochę mnie do tego, żeby znaleźć sobie inne lekkie spodnie, bo wyciągnęłam właśnie tamte muślinowe i tak mówię, kurczę, no mam za mało takich spodni, więc właśnie stwierdziłam, mówię, dobra, wchodzę. Patrzę na te muślinowe, w jakim są jeszcze kolorze, patrzę, że są białe i tak myślę 50, 48, 50, 48, bo wiecie, no jednak one mają tu gumkę. Jest trochę tego luzu, także jak widać, no w 48 dałam radę. Myślę, że jeszcze trochę luzu tutaj jest. Także jeżeli chodzi o rozmiar właśnie tych spodni, jeżeli nosicie mniej więcej tak jak ja, no to same widzicie, tak, że tutaj w 48 jeszcze też spokojnie można było wejść. Także tak się te spodnie prezentują. Ja jestem z nich mega, mega zadowolona. Jedyny właśnie mój żal to to, że nie ma ich w ciemniejszych kolorach, w jakichkolwiek innych kolorach, bo występują tylko w tym białym i beżowym i oba już mam, a chciałabym więcej. Ale nic to, przede mną jeszcze dwie pary i tam są, no dobra, jedne są beżowe znowu, bo znowu są tylko jasne kolory, ale drugie mam nieco ciemniejsze. Tutaj jeszcze raz wzięłam te beżowe do porównania Wam z tym beżowym kolorem, bo ten beżowy wygląda po prostu jak skóra, jest tak cielisty. Ten jest może dlatego, że już po prostu mają rok, były prane, jest troszeczkę jakby taki, wiecie, przyszarzały, a może taki było od początku, ciężko mi powiedzieć. Także taka jest różnica pomiędzy jednym beżem a drugim beżem. Natomiast powiem Wam, że jeśli chodzi o materiał, to mam wrażenie, że to jest ten sam materiał. 100% bawełny, wiecie, w dotyku jest prawie taki sam. Patrząc na skład wygląda, że jest taki sam, metka <laughs> wygląda prawie identycznie. Również są tutaj wkładane właśnie i zawiązywane. Mam rozmiar 50 w tych spodniach i powiem Wam, że nie mam jakoś szczególnie dużo luzu, więc tak jakby one są może jednak troszkę inaczej skrojone. Dodatkowo w tych spodniach mamy tutaj takie kieszonki a la bojówkowe po jednej i po drugiej stronie.
No i te 50 są o wiele bardziej długie. Są zdecydowanie za długie na mnie. Jak stoję, to po prostu non-stop je przygniatam, więc one albo idą do skrócenia, albo do oddania. Także tutaj się jeszcze nad tym zastanowię. Natomiast tak poza tym, no to też raczej majtki będą prześwitywać. Tego za bardzo nie widzę w podglądzie, ale obstawiam, że tak, bo jednak wiecie, przy słońcu, przy ostrym świetle myślę, że to będzie widoczne. Natomiast same w sobie, jeżeli jesteście na przykład troszkę wyższe, albo nie ma problemu z tym, żeby skrócić spodnie, to one są super. Nie pamiętam właśnie, czy były inne kolory z tych spodni. Jeżeli tak, no to zresztą będziecie miały linki na dole właśnie, jeśli chodzi o wszystkie spodnie. Właśnie nie pamiętam, czy były inne, czy chyba były te, bo wydaje mi się, że jakby były inne, to wzięłabym inny kolor niż beżowy, bo przecież tak narzekam, że są same jasne kolory. Możliwe, że były albo wyprzedane, albo na przykład nie było w moim rozmiarze. I tu powiem Wam, że zastanawiam się, czy ja bym weszła w 48, bo dobra, jak rozwinę ten sznurek, to wcale nie ma aż tak dużo luzu. A wiecie, tu 48 to bardziej chodzi o bioderka niż o pas. Tu w tej właśnie sferze mojej oponki, więc wydaje mi się, że w tych mam mniej więcej tyle luzu, ile w tych białych 48. Także tu chyba bym nie schodziła w rozmiar mniejszy. Tu raczej bym została właśnie w 50. No i właśnie tym, że są bardzo długie, więc tak jak mówię, albo do skrócenia, albo do oddania. Do tych spodni zmieniłam bluzkę, bo tamta jakoś mi nie pasowała, była za długa, przytłaczająca, więc założyłam taką krótszą z wiązaniem, bo wydaje mi się, że ona tu fajnie wygląda, ale do nich będzie wyglądało fajnie na przykład gładkie body, które będziemy mogły włożyć do środka, czy coś takiego, tylko że wiecie, ja do tej pory nosiłam bluzki dłuższe, zakrywające i nie mam <laughs> za bardzo takiej bluzki, która by do tego pasowała. Ale nic to, coś się poradzi, bo te spodnie na bank ze mną zostają. One są przezajebiste, najlepsze spodnie z tego zamówienia. Chociaż no te białe też były fajne, więc te zielone też. No w sumie wiecie co, ogólnie zamówienie jest na plus, na duży plus, bo naprawdę jestem zadowolona prawie z każdych spodni, może poza tymi ostatnimi, które po prostu są za długie. A tak to byłoby ok. Także te spodnie są z wiskozy, te poprzednie były z bawełny, natomiast te to jest wiskoza. Jak widzicie, one mają tutaj takie fajne rzeczy, bo tak, mamy je na gumkę. Gumki, jak widać, jeszcze trochę tutaj jest. Nie wiem, czy bym się zmieściła w mniejszy, bo nie wiem, jakby to tu wyglądało, wiecie. Nie wiem, jakby się ten materiał układał tutaj właśnie na oponce i na nogach, więc na razie mam ten rozmiar 50, zobaczymy. Natomiast właśnie o co chodzi? Tutaj mamy właśnie takie, wiecie, takie dziwne coś, ale to się przykłada do tego, że te spodnie mają taki śmieszny, widzicie, śmieszny wzór, że ten materiał tak zachodzi do tyłu, do tyłu, do tyłu i tu jest nogawka otwarta, także można po prostu, wiecie, zaświecić nogą. Sęk w tym, że wiecie, jak się w tym chodzi, to to się tak za bardzo nie otwiera, ale jednocześnie wystarczyło mi przejść z lustra tutaj, żebym poczuła ten chłód, o widzicie, tak jak się nogę do przodu wyciąga, nie? Ten chłód, który nam tutaj wpada i to jest cudowne, także te spodnie sztos, naprawdę sztos. No i też nie wiem, czy to widać, mam nadzieję, że widać, powinno być widać.
Są idealne akurat na moją długość, na moją kurduplowatość, czyli 1,60 m. Nie muszę ich skracać, nie muszę nic z nimi robić. Na płaskim obuwiu, czyli jak będę miała sandałki, płaskie sandałki, cokolwiek, będą idealne. Także no po prostu jestem zachwycona tymi spodniami. Mega, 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 mega. Także myślę, że to zamówienie można uznać za jak najbardziej udane. Po prostu wszystko jest na duży plus. Zresztą tak jak poprzednie, gdzie większość bluzek właśnie sobie zostawiłam i większość bluzek noszę, szczególnie teraz, kiedy są upały latem. Wiskozowe bluzki to jest życie. Właśnie i to mi przypomina, że tam w sumie były te dwa białe, gładkie t-shirty, tylko że one w tym rozmiarze 48/50 były za duże na mnie. Miałam wziąć rozmiar mniejszy, ale jeszcze go nie wzięłam, więc może teraz się nadarzy okazja i wtedy one do tych spodni będą super, bo właśnie da się je włożyć troszkę do środka i myślę, że będą wyglądały fajnie. Także spoko, jestem bardzo zadowolona z tego zamówienia, powiem Wam. I kurtka fajna, i spodnie fajne, naprawdę udało mi się, dobrze, bardzo się cieszę, kiedy mi się udaje, bo wiecie, bo chociaż lubię buszować po stronach Bonprixa, to jednak potem czekać na zamówienie, potem odsyłać, to odsyłanie jest najgorsze, bo odsyłanie niestety jest na nasz koszt, więc to jest trochę słabe. A po drugie, muszę, wiecie, kombinować, czy mogę to nadać na przykład przez paczkomat, czy jeżeli to jest duża paczka, to muszę zamówić kuriera. Kiedy mogę zamówić kuriera? Kiedy będę w domu? Kiedy będę w biurze? Dla mnie to jest po prostu za dużo takiego, wiecie, dookoła tego wszystkiego. Także cieszę się, kiedy zamówienie jest udane i kiedy praktycznie nic nie muszę zwracać, a nawet jeżeli zdecyduję się zwrócić te jedne spodnie, to mogę wrzucić je, wiecie, w taki foliopak i wysłać przez paczkomat i to w ogóle nie jest problem. Gorzej, jak zrobię duże zamówienie, przyjdzie mi, wiecie, wielki karton i potem się okazuje, że cały wielki karton muszę odesłać. Także to wtedy boli. No nic to. Także słuchajcie, tyle ode mnie, jeśli chodzi o to zamówienie. Pamiętajcie, że wszystkie linki macie na dole. Jeżeli któreś spodnie Wam się spodobały, to klikajcie, zobaczcie, czy jest inny kolor, w jakim rozmiarze występują, czy są jeszcze dostępne, bo w większości jest tak, że Bonprix robi właśnie różne modele w tych samych kolorach, w różnych kolorach, przepraszam. Nie pamiętam akurat, czy we wszystkich tak jest, ale zajrzyjcie do opisu na dole. A ja tymczasem dziękuję, jestem zajarana po prostu, słuchajcie, tymi spodniami. Tak się jaram, one są takie fajne, w ogóle całym zamówieniem się jaram. Także dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. Jeżeli coś z tego kupicie, to dajcie znać, pochwalcie się, czy też się tak zajarałyście, jak Wam się to podoba. A ja tymczasem dziękuję serdecznie za oglądanie. Pamiętajcie o kciuku w górę, o subskrypcji. No i do zobaczenia w kolejnych filmach. Na razie, pa pa!